Dzień dobry Państwu. Alfa Romeo 159 3.2 JTS w wersji Q4, w której ząb czasu zjadł belkę przedniego zawieszenia. Tutaj mamy takie braki i faktycznie mogłoby to się źle skończyć, ale na szczęście wykryte zostało to w porę i jeszcze to, myślę, uratujemy. Oczywiście wymieniając belkę. Bo ratowanie tej to troszeczkę takie nieporozumienie. Także bierzemy się za robotę i działamy. Pozdrawiam. Tak wygląda belka po zdemontowaniu z auta. Tu jest mega. Tutaj to się trzymało chyba na Bluetootha. Już tutaj większy dołek i by to wszystko wypadło. I tutaj z tyłu to jeszcze jak cię mogę, ale też już gruba korozja. Przy okazji zrobimy tulejkę, która się tutaj rozerwała. I tyle. Działamy. Nowa beleczka prezentuje się tak. Chyba trochę lepiej wygląda niż tamta. Po kilku godzinach i wielu różnych hasłach magicznych belka została w Alfie wymieniona. Jest nowa, ładna, ustawiona geometria, olej, filtry, auto idzie do właściciela z powrotem i będzie się, myślę, nią cieszył. No tyle.